Siema, jestem Skygoplay, to już jest kolejny filmik na moim kanale, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić Music Bota. Dobra, wchodzimy do D B M A. Ja już mam tu stworzone wszystkie, wszystkie komendy. Wy będziecie mieli wszystkie komendy w opisie oczywiście. Najpierw jeszcze klikacie, jak już mamy zrobione, musicie mieć beta, pamiętajcie. Klikacie zainstaluj, yy, to, to klikacie w projekcie. Nie umiem tego przeczytać, przepraszam was widzowie. Klikamy jeszcze zainstaluj bibliotekę muzyki. Dobrze, już się zainstalował, dobra, przechodzimy już do, do, do tego, do Discorda. Klikamy, piszemy pomoc, znaczy najpierw musimy bot odpalić, bo zapomniałem o tym. Dobra, klikamy, pamiętajcie, klikacie uruchom projekt niezależnie, C M D. Pomoc. Tu macie wszystkie komendy, przepraszam, ja to tak szybciutko robiłem to, przepraszam was. Jeszcze możemy doda- dodać na szybciutko komendę głośność. Volume. Yy. Ja to na szybko robię, przepraszam was widzowie, że tak to na szybko robię. Ale po prostu muszę jakiś filmik nagrać nareszcie, nareszcie, bo po prostu dawno filmiku żadnego nie było na YouTubie. Dobra, jest. Gotowe. Jeszcze zrobię... Mm, Już, na szybciutko zrobiłem komendę już, proszę państwa.
Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt.
Jeszcze możecie, pamiętajcie, możecie sobie jeszcze zabezpieczyć y, tą komendę, że po prostu trzeba być na kanale, żeby ją zmienić, ale, ale w tym poradniku po, po prostu wam pokażę prostego Music Bota. Dobra, wbiłem już na kanał, to ja klikam teraz wejdź. Dobra, teraz jest bot. Y, zapomniałem pref-, prefiksów tutaj zmienić, bo po prostu zrobiłem nowy projekt i tu mam po prostu prefiks, y, wykrzyknik, jak coś. Ja, to się nie przejmujcie tym. Y, radio <clears throat> dziesięć na przykład, tylko jeszcze nie zrobiłem komendy wejdź, jak coś. Wyszłem, wyszłem botem, bo ja po prostu nie chcę dostać y, za piosenkę tych, mm, tego, y, strajka, nie chcę dostać y, za piosenkę. Jak coś, to jeszcze macie tu R M F, macie tu R M F-a, czekajcie, wykrzyknik max i macie tu R M F max po prostu. Jeszcze wejdź, zapomniałem o wejdź, przepraszam, max.
To tu w Żabce jest tyle tych gotowych.
Akurat jest reklama i wszystko działa. Na przykład wejdź, S K.
Chyba zawsze.
Już tylko płacisz i gotowe. Resztą zajmie.
Wiem, weszło mi, kupiłam.
No i, i, i można też przez telefon.
No więc działa, to możecie zostawić łapkę w górę, subika i tu są różne stacje. Macie tu różne stacje. Na przykład radio. I tu macie wszystkie stacje z OpenFM, prawie wszystkie, ale to są bardzo fajne. Najlepsze to jest dziesięć i dwa jak coś, to jeśli wam się taki filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika i wszystko jest w opisie, pamiętajcie. Bijcie dziesięć lajków i to będzie w opisie jak coś. Cześć.